Bodajże film swój poświęcam tym, którzy wszystko robią lepiej. Bodajże dwudziestego trzeciego maja. Czeka mnie dzisiaj pierwsze cięcie moją kosą, że moja kosa po zimowym spoczynku będzie pierwszy raz uruchamiana. Tutaj mam już przygotowaną mieszankę. pięć litrów benzyny dziewięćdziesiąt ósmki z olejem pełnym syntetyk H P Ultra. Wczoraj rozrabiałem. No i tutaj bohater tego wszystkiego. Pierwszy raz będę ją uruchamiał. No, będę tru-, kosił trójzębem. Pa, zobaczcie, ludziska, jaki ten trójząb jest pięknie wyostrzony. O. A dlaczego będę kosił trójzębem? Zaraz powiem. Tutaj na tym polu, nie powiem gdzie, jest barszcz, barszcz Sosnowskiego. To bardzo niebezpieczna roślina, która powoduje oparzenia na otwartym, na otwartym ciele, na skórze. I gdy jak koszę to, jestem szczelnie pozakrywany, mam kosz-, koszulę z długim rękawem, rękawice, twarz zakrytą, okulary, taką mam przy, przyłbicę nawet, tutaj już przygotowaną. Yy, Miałem takie przykre, przykre miałem przygody w związku z tym barszczem Sosnowskiego, kiedy jeszcze nie, nie wiadomo było, w ogóle nie, ta roślina była mało co znana. Yy, Mianowicie parę lat temu kosiłem i parę, powiem, że parę razy miałem tak, że na przedramionach, bo kosiłem to w krótkim rękawku, miałem bardzo silne oparzenia, takie czerwone. No oczywiście na samym początku były takie czerwone punkty, a na następny dzień te, te, te punkciki zaczęły podchodzić mi ropą, zaczęły się robić z nich pęcherze. Strasznie to piekło i to długo dosyć, no to długo dosyć schodziło mi. Nieraz tak miałem, że potrafiłem to mieć nawet dwa razy, dwa razy w sezonie. Nie, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Myślałem, że to jest, myślałem, że mam jakieś uczulenie na, na trawę, chociaż nigdy takiego wcześniej nie miałem, ale słyszałem, że uczulenia też potrafią dopiero po jakimś czasie się u ludzi pojawiać. Ale to dziwna sprawa była, że tylko tutaj miałem takie właśnie przygody, nigdzie, nigdzie indziej. Dopiero po jakimś czasie zacząłem przeglądać w internecie strony różne i zacząłem słuchać. No i objawy te, które miałem, zaczy-, zgadzały się z tym całym barszczem Sosnowskiego. Dlatego teraz mam właśnie yy, Jestem taki ostrożny. Aha, jeszcze raz tak miałem paskudnie, że w trakcie wyborów, bo byłem w komisji wyborczej, właśnie miałem te takie, miałem poparzane przedramiona, bo naj-, najbardziej sypało mi się właśnie na przedramiona i szczególnie jak zresztą jak kosiłem żyłką, bo żyłka to bardzo tą trawę miele i je strasznie rozwala. Yy, miałem na przedramia-, na przedramionach i trochę, trochę na twarzy. No, na twarzy na szczęście miałem, miałem niewiele. I dosłownie te przedramiona miałem takie czerwone, że <laughs> jak byłem w komisji, podawałem ludziom te kartki, to normalnie aż wstyd było po prostu, aż wstyd było <laughs> pokazywać te, te ręce. Bo ludzie mogliby pomyśleć, że jakieś, nie wiem, jakieś uczulenie mam wielkie, albo jakąś, nie wiem, chorobę skóry jakąś mam, no, grzybicę skóry, no, no nie wiem, no, ale to, to ohydnie, ohydnie to strasznie wyglądało. No ale na szczęście od tego momentu, kiedy załapałem, o co chodzi, właśnie teraz jestem tu właśnie w tym miejscu tylko to, to świństwo jest, bo gdzie indziej, tutaj taki porządny, duży zakład taki koszeł, w innym miejscu jest, w innym miejscu jest wszystko w porządku. No, natomiast tutaj się zorientowałem, że tutaj to świństwo właśnie rośnie, ono jest ciągle przycinane i dlatego chyba, chyba nie, nie nadąży, nie może zdążyć nasion zawiązać i dalej się rozsiewać, na szczęście. No i dlatego tutaj będę właśnie kosił nożem, bo tutaj nóż nie rozwala, robi, odkłada pokos. Jest minimalne, minim-, minimalne, może powiedzieć, pocięcie tej trawy skoszonej. Ta trawa nie bryzga na wszystkie strony, tak jak przy, przy żyłce. No i tyle chciałem powiedzieć o tym. To chyba to jest nawet. Chyba to jest, ale pewności stuprocentowej nie mam. Musiałem to, musiałbym to zerwać i sobie w skórę wetrzeć, żeby sprawdzić, a to jest średnia przyjemność. No i nic, tutaj miałem uruchamiać kosę i po zimowej przerwie to będzie pierwsza jej, pierwsza jej praca. Była przechowywana w bardzo dobrych warunkach, w cieple, także podejrzewam, że nie będzie z nią problemów. To jest ważne, gdzie się sprzęt przechowuje. To, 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 to jest to, od tego bardzo wiele zależy. Od tego zależy żywotność jego. No i dobra, nie będę już przy-, nie będę, nie będę przytruwał, tylko oczywiście tutaj wlewam.
Wleję benzynę. O, tu mi odlatuje całe. O to. Oczywiście tutaj ciągle się... Tu niby powinien być sznurek taki w środku, ale tu drugo, drugi korek kupuję i drugi korek praktycznie po niewielkim użytkowaniu mi wylatuje. Taki kurna szajs chiński. Próbowałem to jakoś sam reperować, ale to niewiele daje. Także tutaj, kurczę, Stihl dał plamę. Mam nadzieję, że innych plam nie będzie. No dobra, teraz muszę to przycisnąć i wlewam. Boże, kurczę, palucha mojego widać. Cóż ja poradzę na to. Daruję sobie. Nie, nie. To się powoli wlewa strasznie. No trudno, nie mogę tego. Nie mam. To powinna być druga osoba jeszcze do filmowania, ja tylko i sam jestem. Że musicie Państwo mi wybaczyć, że nie pokażę wszystkiego szczegółowo. Bo korka nie, tego wlewania niestety nie widać. Dobrze. Tu już jest wlana benzyna. Teraz trochę to odpowietrzę jeszcze. Dobrze. I będę za chwilę odpalał. Powinno być wszystko dobrze, ale to ze sprzętem nigdy nie można być do końca pewnym. Mieszek. Naciskam mieszek. Na razie jeszcze nic się nie pojawia w nim. O, już jest. Kurczę, nie wiem, nie sprawdzałem jeszcze filtra paliwa, no, filtra powietrza, ale też z zeszłego roku powinno być wszystko w porządku. No i jeszcze nie robiłem, nie smarowałem tutaj wału w środku, ale tutaj po tej robocie to zrobię, bo przynajmniej na, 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 na każdy sezon powinno być tutaj, wał powinien być nasmarowany, tutaj któryś w środku. Wałek giętki, czy jak to się nazywa, powinien być smarowany nowym smarem, bo smar też się starzeje. Tu natomiast jeszcze jest przekładnia, yy, yy, to się nazywa chyba bez, bezobsługowa, bo tutaj kiedyś było tak, że jeszcze tutaj była taka śruba, że można samemu było wciskać smar. Teraz tego niestety nie ma. Nie ma do tego dostępu. To jest ogólnie smarowane przez, przez serwis. Yy, a powinno być sprawdzane, bo przy dłuższej ilości, tam ileś godzin chyba pracy jest. I co ileś tam godzin pracy trzeba ten smar też po prostu jakoś albo uzupełniać, albo, albo go wymieniać.
To się, to, bo to chyba coś, to co jest w środku, to się chyba na takie, to są takie, to, to się nazywa ślimak. To jest takie po prostu przekłada tutaj obroty tego wału giętkiego na przekładnię, na obroty, obroty głowicy żyłkowej albo, albo trójzębu. To też powinno zostać, co roku to musi być, yy, musi być uzupełniane co ileś tam godzin. Pamiętałem kiedyś, teraz już tego nie pamiętam. I albo musi smar musi być zmieniany na nowy. Bo to się strasznie grzeje w trakcie użytkowania. Dobra, nie będę glindził więcej, tylko to już uruchamiam. Czyli przekręcam tutaj oto na ssanie i to w momencie uruchomienia się mi i tu przy, przyciśnięcia tego powinno, o, już mi się już mi przeskoczyło, powinno to właśnie przeskoczyć. O właśnie. I powinien mi już ładnie tutaj chodzić. Tylko podejrzewam, że tutaj przy pierwszym uruchom-, przy pierwszym szarpnięciu, to przy pierwszym, drugim szarpnięciu to mi się nie uruchomi od razu, będę musiał parę razy tutaj tym, tą rączką szarpnąć. Zaraz tu zrobiłem wszystko jak trzeba. Jest wszystko jak trzeba. Jeszcze. Dobra. Ciągle po roku zapominam, kurczę, w jakiej to pozycji roboczej powinno zostać ustawione. No i szarpię. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Za trzecim razem chyba dobrze, dobrze spostrzegłem. Teraz troszeczkę, trochę teraz to podgrzeję, żeby to nabrało temperatury roboczej, bo jeszcze ta kosa jest zimna. I trochę sobie Niech trochę, trochę pochodzi na biegu jałowym, żeby się rozgrzać. I widzicie Państwo, że ona jest na biegu jałowym, w ogóle trój, trójząb się nie obraca. To jest dobry objaw, normalny objaw. To jest to, że ona jest yy, yy, dobrze jest, że dobrze pracuje. Chciałem powiedzieć, że jest dobrze ustawiona, ale to ona już nie jest ustawiana, bo to wszystko ustawia M-Tronic, moduł M-Tronic, który wszystko yy, dostosowuje, pobór yy, powietrza, skład mieszanki do warunków panujących w otoczeniu. No nie będę Państwu dzisiaj pokazywał na razie cięcia, yy, cięcia nożem, bo to Was mało zazwyczaj yy, interesuje i zawsze mi ochrzaniacie, że źle koszę. Także nie będę tego masochizmu uprawiał. Jutro mam nadzieję, że pokażę Wam koszenie żyłką. No, mam taką jedną kiepską wiadomość, mianowicie taką, że osłonka na żyłkę mi się gdzieś podziała. No gdzieś po prostu, nie wiem, diabeł przykrył ją swoim, swoim ogonem. Nie mogę jej kompletnie znaleźć. Ale bez tej, bez tej osłonki do jutro pokażę, jak się kosi żyłką. I może uraduję tych, którzy tak mnie ciągle opieprzają za to, że ponoć źle koszę trójzębem. Którzy mi wróżą, że tam mi się jakieś pierścienie mi się stopią, czy tam coś innego. W silniku tymczasem gówno, nic mi się nigdy nic nie stopiło. No nic, wszystko jest dobrze, jeszcze raz ją podgazuję. Także moi drodzy przyjaciele, którzy tak mi wszystko radzicie, powiem, że to kosę już używam cały sezon, dużo nią robiłem. Wszystko gra jak wszystko gra, chciał się powiedzieć, jak w piersi gruźlika, ale tak wcale nie jest, bo wszystko gra tak jak, tak jak trzeba, tak jak w zdrowym organizmie. Nic, dzięki. Za chwilę przechodzę do, do roboty. On już można nią kosić.